No.
Coś dobre na G P K, Timo?
Ornn, Ornn.
Na pewno coś długodystansowego, typu mój chuj.
Uj, to poszło.
Ho, zarumieniłem się. Nie mamy żadnego podrzutu, to wyjdzie.
O, to ja może wezmę jakiś podrzut, co? Dobra, chcecie podrzut, chłopaki, to jedziemy!
A.
Nie, dobra, jesteś k***a głupi.
Bracia Jonas Brothers.
Co za pszczoła?
Chciał nie wyjść.
Rób loda, chuj.
<laughs>
Oj tak, wypnij się do kamery.
<laughs>
Mhm.
Ale ty masz żądło do niej.
Jeansy.
Halo?
<laughs> No dobra.
No, gonię ją, kurwa.
Przepierdala mida, nie generalnie.
Dobra, jest potencjał. Ty przepraszasz mida? To zobacz, co tu się dzieje, kurwa. Wiesz, jaki jest problem?
Jaki?
Że nie wygramy tego.
Bijemy go, jest.
No nie ma chuj.
Kur... Nie gramy. <laughs> Nie wziąłem kanoniarza. O nie wiem, zawsze jak pierwszy kanoniarz kurwa umiera przed moimi oczyma i nie widzę golda, to wiem, że tego kurwa się już nie da wygrać. Kur... Dobra, pierdolę to, nie wiem.
<laughs>
<laughs> Drugi kanon to już jest kurwa pewna śmierć na tej linii.
O, Lee Sin to jest kurwa.
Wow!
Ty robisz?
No, no, no.
What the go?
Kurwa, kanona weź zabij chociaż.
Dobra, dobra, dobra.
Masz?
No, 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 mamy to.
Ty, ale close chyba było.
Dobra, nie, nie, co ty?
Dobra, kurwa, każdy tam.
Dobra, ja uciekam. Ej, pomóż z mida.
Jak mam ci kurwa
A.
Nie wiem, jak, jakkolwiek możesz najlepiej.
pomóc, jak ich tam jest kurwa?
Pomóż, kurwa, bardzo dobrze, teraz tego! Psiego. Dobra, nie wykopaj się, tam jest dżungler, dżungler, dżungler.
Dawaj, dawaj, dawaj go.
Ja dole, to nie jest dżungler, to jest jakaś...
Kurwa, many, kurwa.
Co to jest za fiesta?
O kur...
Ja pierdolę, wychodzi.
Jedziemy z nimi, chłopaki.
Jedziemy, kur... Jedziemy na wózku inwalidzkim chyba. Ty, coś tam chodziło, czy mi się wydawało?
Ktoś tu szedł chyba.
<laughs> No właśnie, kur... Szelest w krzakach usłyszałem.
No co ty robisz?
sześćdziesiąt dziewięć golda.
Tak, Drake'a, chłopaki.
Tam idzie, ej.
Eee, co jest, kur... A czemu ty farmisz?
Ale tutaj
S?
Nie, kurwa, Giepek na botak na bota, idę
A idzie G P, G P S!
Pierdolę.
tam się bota jest.
O, pamiętasz, jak mi sfarmiłeś dwa miniony? No dobra.
Nie chcę mi się grać, nie chcę mi się grać.
Nie chcę mu się grać, ktoś to słyszał. I dawaj one, dawaj one. Oni będą dajwować, stój tu, stój tu! Dawaj, już chodź, chodź!
Nie mogę.
Oczywiście ten mandarynę opierdolił. Co to kurwa jest, że on nagle z powietrza sobie pff, na dół idzie.
wypił mandarynkę.
<laughs> Wypił mandarynkę i koniec.
Że ty to dysz?
No! No! Jak kurwa to jej nie trafia?
Dobra, chociaż deszcz cool.
Cool deszcz. Wiesz, że fajny deszcz, wiesz o co chodzi.
Kurwa, że tam... Nie wiem, kurwa.
Ty to tylko ja i skiba mamy kile?
Tak, dobra, no to musimy to wykierować.
No to poddajemy, kurwa.
<laughs> Pum.
Ja pi... O.
Kur... Co jest? Dobra, to jest jedno kół prawdopodobnie. O, to bez kitu było jedno kół. A chociaż miałem jeszcze w głowie nadzieję, że to może kurwa nie będzie koniec.
No.
Ale beczka. Bum i bum i bum. Fajnie, że da się kurwa cokolwiek zrobić.
O, ma kolektora.
On ma kolektora. Kolekcjonuje nasze głowy kurwa już od dobrych
O, jump?
Podejście.
szesnastu minut.
Wszędzie uciekałem, co oni się tak kurwa boją?
Utknąłem na alejce.
Nadalaj mi.
<laughs> Pszczółka czeka. A tak.
<laughs> Cichu, cichutko powiedział.
<laughs>
Utknąłem na alejce, chłopacy.
<laughs> Pomóżcie, kur...
Kopek Erkę ma.
Nie wiem, kurwa, Kopek. Jesteś jedyną nadzieją, żeby coś tu kurwa powstało.
Kurwa, to merką nic nie
Kopek, czemu nie odpalisz erki?
Nie wiem, kurwa. Idę na topa. Wypijemy się w piątkę na topie i elegancko kurwa poddajemy. Ale kurwa ja nie rozumiem. <laughs> Zobacz. Uuu, ale pszczółka O P, pszczółka what the go.
Gramy dziesięć placementów?
Nie mam teama.
Ja mogę.
Ja mogę. To jest mój brat!
Wygrywamy teraz.
Się rozgrzałem, chłopaki, nie wiem jak wy.
<laughs> Gramy dziesięć placementów, po czym wybieramy Jona na dżunglę. Yasuo na A D carry.
Lepiej wygląda mi Fortune Support. <laughs>
<laughs> To tutaj no jeden jedenaście i ta osoba spytała się, czy gramy placementy. Ja mogę, ale Donio powie, nie mogę, muszę iść pograć na Xboxiku. <laughs> Dobra, widzę, że podbijamy stawkę, kurwa. To za tą farmę, kurwa.
E.
Polata teraz trochę, chłopaczek.
siedemset pięćdziesiąt kurwa simoleanów. Co tu się odpier...
A w grzybów potem?
Że...
Esu.
O.
tysiąc golda to było. To bardzo fajnie pachnie.
Wow! <laughs> W ciągu sekundy bez Gangplanka.
O.
Jeden.
Kurwa, wypierdać, no ja nie mogę nie zrobić, kurwa, no! Dobra, co ty gadasz? Koniec meczu. Mamy O P Lux z O P Miss Fortunką. Łączne staty to sześć dwadzieścia.
Ja pierdolę.
Aj.
O kurwa, dobra, siwy dym w chuj. O, zginąłem.
Nie wiem.
Mhm.
O kur...
Ej, co?
Dobra. Super, to gramy, kur... Dobra, dajcie, nie, poniosło mnie, poniosło mnie.
I poddajemy tego.
Dobra, dobra! Siu! Siu!
Coś.
Siu!
Pierdolę, no weź go zabij, kurwa.
Do mojego wzrostu.
Ale spocony kur... Z Real to bym zrobił dziecko. Tak kurwa wygląda najgorszy kot, jaki w życiu miałem. Najgorszy kurwa, najgorszy jesteś.